Witamina C z kolagenem. Pozyskujemy ją z owoców dzikiej róży, która należy do rekordzistów pod względem zawartości witaminy C pochodzącej z natury. Jest bogatym źródłem karotenoidów, flawonoidów, witamin z grupy B oraz mikro- i makroelementów. Najnowsze badania wykazują, że obecność polifenoli w owocach dzikiej róży zwiększa fizjologiczne działanie witaminy C nawet czterokrotnie. Przyczynia się nie tylko do właściwego funkcjonowania układu odpornościowego, ale także do zmniejszenia uczucia zmęczenia i znużenia. Pomaga w prawidłowym działaniu układu nerwowego i ochronie komórek przed stresem oksydacyjnym. Stymuluje procesy kolagenogenezy, by zapewnić prawidłową pracę naczyń włosowatych skóry, zębów, dziąseł, kości i chrząstek. Naszą witaminę C wzbogacamy kolagenem o najwyższej przyswajalności dla organizmu ludzkiego. Jego regularne spożywanie spowalnia procesy starzenia tkanek. Doskonale przyswajalna. Jedyna taka na świecie. Stworzona i dostępna tylko w Colway International. Korzystając z najnowszych osiągnięć biotechnologii, komponujemy nasze produkty specjalnie dla Ciebie.